W imieniu Krzyśka i Kingi jeszcze, których tutaj z nami teraz nie ma.
Mówcie.
Mówcie. <laughs> Czy sobie wyobrażacie, co się stanie z wami i z gospodarstwem, jak tata ewentualnie pójdzie na półtora roku do więzienia?
Mów, no co.
Czy jesteście w stanie poradzić sobie z tym gospodarstwem? Ile tam, Bogdan, jest? sto dwadzieścia hektarów, sto zwierząt, tak?
Sto, ponad sto...
Do czterdzieści koni, tak?
Tak, tak.
sześćdziesiąt sztuk krów, tak?
No, bydła.
Mięsnych. Czy dacie radę? Czy...
No my nie damy radę, bo my chodzimy do szkoły, mamy się uczyć, a z nikt z nas nie może na przykład ciągnikiem jeździć, ani y, maszynami wszystkimi.
Krowy, jak się cielo, koni się źrebią.
No i tak. No i także każdy nie ma uprawnień na przykład na kombajn zbożowy.
Mhm.
No prasę.
O co prosicie?
Bo to się okazało, że jest taka możliwość też czasem, że po prostu można te kary pozbawienia wolności odbywać przez ograniczenie wolności.
Nie, nie, nie. Yy, w systemie dozoru elektronicznego.
Mhm. Tak, czyli na przykład Bogdan mógłby zostać...
Kara ograniczenia wolności to są na przykład obróbki.
Tak. Mhm. Czyli Bogdan mógłby po prostu być na gospodarstwie, dalej dbać, prowadzić gospodarstwo.
Tylko być większy czas w domu, jakoś tak.
Tak? Mhm.
Że od, odbywa karę...
No miałby to ograniczenie wolności w ten sposób, że nie może na przykład oddalać.
Nie, nie, pozbawienie wolności.
Tak. Mhm.
Odbywa, ka odbywa karę w domu, o.
No dozorze elektroniczne, no powiedz.
Tak.
Żeby więcej czasu był w domu i odbywał karę y, na dozorze elektronicznym.
No bo to, że pójdzie na półtora roku do bezwzględnego więzienia, to to chyba nie jest rozwiązanie dla nikogo yy, dobre w takim razie, no bo gospodarka <laughs> upadnie, tak? Rodzina zostanie bez środków do życia.
Dzie dzieci zrobią się bezdomne.
Mhm.
Państwo Mariusz i Marta będą bardzo zadowoleni z tego, bo wiem, bo już są zadowoleni. Już kroją mój majątek dzielo z panem Andrzejem, bo to o to chodziło dla nich cały czas, żeby przejąć te siedemdziesiąt hektary dzierżawy na pół, bo nie ma ziemi w dzierżawy, oni chcą się rozwijać, a dla mnie wolą ludzie oddać yy, za yy, przyczepkę gnoju i za dobre słowo, a dla nich za pieniądze nie chce nikt oddać.
Ale to też jak gdyby wyrok sądu jest w takim razie yy, kredyty do spłacenia, tak, ale
Jeszcze kredyt.
A kredytów jest pięćset tysięcy do spłacenia.
do spłacenia, tak. Natomiast mówię, że wyrok sądu jest dosyć dziwny, bo jeżeli sąd na przykład stwierdził, że jest konflikt pomiędzy dwoma rodzinami, to na przykład powinien ustanowić im zakaz kontaktowania się, zbliżania ze sobą, yy, a nie na przykład w ten sposób, że no to by było znacznie bardziej skuteczne.
A to jest ustawka. To jest ustawka przez, to jest ustawka przez prokuraturę i przez sądy już.
Mhm.
To jest ustawka, yy, pan Mariusz i Marta yy, tak grubo zaszli, yy, że yy, tak jak oni powiedzieli, posmarują i my wygramy. No i posmarowali i wygrali. Tylko co dalej?
Co dalej? Córka ma w szesnastu latach uciekła z domu. U mnie jak do dzisiaj żadno nie uciekło z domu.
Dla syna kupili szkołę.
Ani syn, ani córka. Bo oni mają po dwadzieścia dwa lata i nie pouciekali. A u nich już yy, jeszcze córka ma chyba już osiemnaście, tak czy nie?
Tak, już ma.
Już teraz ma, a ona w szesnastu latach uciekła. No to kto, kto lepiej rodzinę wychowuje i trzyma?
Dla, dla syna szko- szkołę kupili.
O.
Mhm. A słuchajcie, gdyby coś takiego zostało ustanowione, że macie na przykład zakaz zbliżania, kontaktowania się ze sobą. Mhm.
Ale, ale ja się do nich nie chcę zbliżać nawet.
Bo oni twierdzą właśnie, że oni się do was nie zbliżają, że to wy się do nich zbliżacie.
No jak nie?
No.
No jak, jak droga, je, nie wiem czy pan wie, koło nich jest droga.
Mhm. Tak.
No ja mam działkę, ja muszę dojechać do działki.
No oni tam tłumaczyli, że tam nie ma, że to jakaś ślepa droga, tak, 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 coś tam, tak, że to nigdzie i tak dalej właśnie.
Prywatna droga, tak? Prywatna droga, tak. Tak.
Tak, tak, tak mówili.
A, a mam działkę trzynaście ary lasu i dwa lata temu, zanim te sprawy się zaczęli, suszki ukradł on dla mnie.
Mhm. Mhm.
Bo widziałem trzy metry od drut, drutu kolczastego wyciął.
A on z kolei zarzuca, że na filmie w Rolnicy Podlasia ty w telewizji wycinasz bez zgody jakiś tam posusz właśnie w lesie i że to jest na nagraniu w telewizji, a nie masz prawa, bo on decyzję jakąś musiał mieć, a ty to sobie tak wycinasz.
A skąd, a skąd on wie, czy ja mam, czy nie mam?
Oglądał w telewizji.
No ale, ale skąd on wie, czy ja mam decyzję, czy nie mam?
Czy masz decyzję? Nie wiem, nie, nie.
No.
Mówił, że, że najprawdopodobniej nie masz, nie? No, no.
Aha, to on, to, to widzi, jaka jest, jaka jest RODO w Polsce.
Mhm.
Ale to miałem mówić dzieci, a nie ty dyskutować najwięcej na filmie.
Nie no, wiesz, pytamy po prostu, bo widzisz, do, dochodzimy do takich podsumowań, no.
Znaczy, moment, moment. Jak wy podchodzicie do całej tej sytuacji? Bo tutaj już jedna z sióstr powiedziała swoje. Jak ty podchodzisz? Mówisz, że nie masz uprawnień yy, do, do maszyn. Czy to spowoduje, że będziesz łamał prawo na przykład, bo będziesz musiał jeździć tymi maszynami? Czy brać kogoś, po prostu wynajmować, żeby on to robił?
Najmować. Płacić.
Ale nie ma pieniędzy.
Właśnie.
No nie będzie pieniędzy, no.
Mów, no mów, Michał.
U nas na przykład wszyscy nie mają uprawnień na kombajn zbożowy, a także yy, na przykład, żeby wynająć usługi, no to trochę pieniędzy nie ma, no bo te pieniądze zaoszczędzone idą na kredyty, no i wtedy by pieniędzy nie było.
I prawo by łamał. Czy nie?
Prawo trzeba łamać.
O, a tak to wtedy było trzeba jeździć bez uprawnień po drogach.
I by łapska policja znowu by miała pretekst do karania moich dzieci.
A czy widzisz taką możliwość, że siostra, która ma orzeczenie o niepełnosprawności, cała ta sytuacja oddziaływuje na nią?
Tak.
Mm, chyba najprawdopodobniej tak.
A w jaki sposób? W tej chwili na przykład. Stan zdrowia się poprawił, jej pogorszył.
Chyba się pogorszył.
Pogarsza się.
Miejsce ojca jest przy rodzinie.
A co powie siostra, która ma problemy zdrowotne? Jak to odbierasz?
Jak policja yy, ku...
Jak to odbierasz? Co czujesz w tym momencie? Kiedy, kiedy jest ta świadomość, że, że taty zabraknie na półtorej roku.
Karolina, halo. Bo zaraz zemdlejesz.
Nie no, właśnie ja to widzę. Że cała ta sytuacja, cała ta rozmowa powoduje u niej...
No, no, no bo ona, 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 ona bierze do siebie i, zem, i zaraz może zemdleć.
Zakłopotanie.
No bo to ciężko sobie wyobrazić, wiesz, no.
Nie, to... Nie, no właśnie dlatego to...
No. W takiej sytuacji nie było jeszcze, więc no.
A.
Czy, czy odbierasz, że to jest jakaś sprawiedliwość, czy niesprawiedliwość w stosunku do, do ciebie, do twojej rodziny?
No powiedz. Mów co myślisz, prosto się nie czyj. Nie śpi, halo. Powiedz. Nie chcesz, to nie mów, bo zaraz zemdleję.
Tak.
Nie, nie, to, ale to jest wymowne.
Ja myślę, że tak, milczenie też czasami więcej mówi niż tak.
To jest wymowne.
Znaczy, myślę, że
Także i tak, jak spadnie włos yy, dla mojej rodziny, jakiejkolwiek, jak pójdę siedzieć, wracam, robię porządek, czystkę z tymi, którzy przyłożyli się wszystkimi, którzy choć tyle co brudu za paznokciem dołożyli pięć groszy do tego wyroku.
także mhm.
I też nie ma komu spłacać e, kredytu.
No i bezdomna się robisz.
Także tak dokładnie właśnie to y, polskie sądy tak naprawdę zamiast y, pomagać, to czasem tylko komplikują.
Daj człowieka, tobie wyrok, daj, daj
Tak.
Da, znajdź człowieka, dam mu paragraf.
człowieka, tobie kwity, kwity znajdzie.
Józef Stalin.
Zamiast rozwiązywać konflikty, to tylko chyba te konflikty będą narastać, no.
Józef Stalin. Najtrudniej jest złapać czarnego kota w ciemnym pokoju,
Ale
Mm.
szczególnie kiedy go tam nie ma.
daj, daj Boże, żeby te sędziowie chodzili po wodzie i pić prosili. Ja myślę, że to stanie się dla niej zadość, zadość jak nic. Ona będzie szła w tej szpilce dziesięciocentymetrowej w sądzie i na schodce się jej szpilka ta złamie i nogę i pokrę- z, skręci się i nogę połamie. Albo i łeb pobije.
I to jak gdyby...
E, a jeszcze mało, a wynoszą dokumenty, akta z sądu. Sędziowie.
I to, to jak gdyby ma taki głębszy sens też, bo też nie chodzi mi tylko o pokazanie konfliktu jednego z wielu w ogóle, że na przykład jakaś rodzina jest skonfliktowana z inną rodziną, tylko też, że cały system sądownictwa jest zły, bo zamiast próbować właśnie to, co ty proponujesz, znaleźć jakieś porozumienie, czy taką metodę, żeby ci ludzie się nie kłócili ze sobą, to to tylko zaognia sytuację taki wyrok.
Lody kręcą.
To nie prowadzi do <laughs> złagodzenia sytuacji, tylko wręcz przeciwnie, no, do eskalacji konfliktu.
Bo tam by jeszcze druga strona powiedziała, że y, proponowali mediację. Czy to były rzeczywiście takie propozycje y, mediacji y, ze strony...
Ich nie.
No taka, taka informacja była podana.
No, oni twierdzili, że były mediacje, wyście nie chcieli przyjeżdżać na mediacje.
Mediacja jak była, to była z myśliwymi mediacja. To ja wiem, że była medi
Mhm.
Nie, nie, to ja nie wiem,
mediacja.
Nie, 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 to
bo
Nie, no ja wiem,
inna
to była mówione o
ja wiem.
sprawa, to inna sprawa,
coś innego.
Może ci oni co komuś gdzieś gadali, bo u mnie to...
to inna sprawa.
Nie wiem, to, to jest informacja, którą żeśmy uzyskali.
I... Może ci oni co gadali, ale już, już oni te mediacje to sobie zamknęli. Ale jak oni proponowali mediację, to dlaczego chodzą, yy, fi, yy, chodzą i nakręcają inne sprawy? Po co chodzą, yy, yy, zgłaszają, że dziesięć dni ja jeździł i trąbił. Później od, yy, po dziesięciu dniach, yy, od, na przykład w maju ja trąbiłem w tamtym roku, od dwudziestego do, do dwudziestego dziewiątego, a później od trzydziestego do dwudziestego siódmego października. I jedne drugim świadczą. Yy, yy, na posterunku zgłasza yy, Katarzyna, Marta świadczy z Mariuszem. I Zbigniew i ten, i Andrzej. Tylko Huberta nie wciągają. A czemu Huberta nie wciągają? A ja już dla was mówię, dlaczego Huberta nie wciągają. Bo Hubert ma być fermer Borowskich, biznesmen wielki, który ma, wyobraża sobie dwieście czy trzysta hektarów i on tym zarządza. No ale te hektary trzeba nabyć jakoś. To nie wciągają go w ten konflikt po to, że to jemu ludzie będą oddawać, bo on nie konfliktowy. On, on dobry człowiek, że jemu ludzie będą oddawać tę ziemię. Nie. Nie będzie, bo to z czasem ludzie wiedzą, daleko jabłko od jabłoni nie pada. A to pójdzie nie tylko na pokolenia, to jeszcze na parę pokoleń pójdzie.
No właśnie, to jest porażające.
Na parę pokoleń pójdzie.
To jest porażające.
Bo moje dzieci, jak mnie nie stanie, zjedzą ich na, na, na kolację.
No właśnie, to jest porażające.
Będzie kanibalizm.
To jest porażające.
Bo, bo mo, moich, bo to, to, tak, tak będzie. Chciałem, yy, kiedyś ogłosiłem, że sprzedaję gospodarkę i hektary. Żeby sobie odpuścić, wyjechać gdzieś, kupić gdzie indziej i, i więcej nawet, bo znam tereny, że można więcej kupić.
Mhm.
I sobie panem być i na kolonii gdzieś, żeby nie mieć takich chorych ludzi, jak tutaj w wiosce to jest chore.
Mhm. Czyli ty chciałeś po prostu wyjechać, żeby odpuścić te konflikty.
Tak, tak. Ale co powiedzieli? No jak to? A był telefon z wioski. Ty sprzedajesz? No sprzedaję. Naprawdę? No naprawdę. Ale co ty będziesz robił? Co ty będziesz robił? Jak to? Jak to powiedzieli w Kargulach. Po co nam obcy wróg? Lepszy swój. I oni tak samo. Jak ty sprzedasz, to kupi. Będzie cudzy wróg. A tutaj jak w Kargulach. Po co na własnej piersi wychowany wróg, znany wróg? Oni tak chcą.
A nie, niestety to padnie i tak.
A ja do was mam jeszcze takie pytanie. Potrafilibyście wybaczyć tamtej drugiej stronie i się pojednać z nimi w jakiejś tam perspektywie?
Nie.
Czy wybaczyć to nie bardzo, bo im chodzi o to, żeby gospodarka bardziej zbankrutowała, bo to się sprawy zaczęły tak, że jak kupili nowe.
Bylibyście w stanie? Ale pomijając to wszystko, po ludzku tak, według
Nie.
A?
zasad chrześcijańskich, po prostu wybaczyć. Wybaczyć i, i powiedzieć, wybaczamy i prosimy o wybaczenie.
A to nie, bo wydaje, oni mówią, że się godzą, a tak naprawdę to jeszcze próbują hektary zabrać.
Znaczy nie, to czy potrafi, bo jeśli jedna i druga strona będzie chciała tego szczerze, to to jest możliwe do wykonania.
Nie.
Nie.
Czyli uważacie, że tamta strona by się chciała po, pogodzić, pojednać, tak? Nie szczerze, tak? Że in, intencjonalnie byłoby to jakimś założeniem, że aha, tutaj na chwilę spokój po to, żebyśmy się przygotowali do kolejnego ataku, tak?
Mhm. Tak.
Na takiej zasadzie.
Już mówię dla was, panowie. Był pedagog w szkole, bardzo fajny pedagog, Tomek. On jeden jedynie tutaj ich rozumiał i wiedział. Było lato, pana Mariusza i Marty i jeszcze jednego sąsiada, ale ja do tego sąsiada zadzwoniłem, on mówi, słuchaj, ja zrobię porządek, on tam już więcej nie pójdzie. Do moich koni zaszli, wody tam napuścili, w koniach chodzili. Yy, koń cudzych nie zna. Może kopnąć, może wszystko zrobić. A do nich nie. Nie, bo oni obcują z koniami, wiedzą jak się ob- trochę obsługiwać, nie? Przynajmniej powierzchownie. Yy, no i ja to powiedział do pedagoga. Pedagog mówi, słuchaj, jak ja im powiem i tego chłopca wezmę i przyjadę i ja, i twoje dzieci, któreś córka, która zechce, tam mniej więcej coś się uczy, bo on w twoim wieku? Yy, tego. Yy, I pójdziemy na te koni, nie? Skoro on chce. Czy pozwolisz? Ja mówię, pozwolę. Wiesz, co pedagog powiedział? Bo ja, ja jakiś czas się spotkałem, to co pani pedagog, to kiedy przyjeżdża pan z nim, z tym chłopcem na te konie? On, on się boi matki, mówi, i ojca. On by przyszedł, ale jak się dowie matka z ojcem, że, że on był tutaj, to mówi, wpierdol ma.
No właśnie dlatego ja mówię o młodym pokoleniu. Bo mówię, z, ze starszymi już jest problem.
A, a, co, a co ich ubodło? A, pani Marta zawsze mówiła, jak konie kocham i lubię, no, a jej mąż nie lubi koni. No i do koniów to trzeba mieć raz, że rękę i trzeba pieścić, bo koń to jest takie delikatne zwierzę jak szklanka. On z brudnego wiaderka się nie napije, brudnej wody się nie napije, wąchnie, nie napije. A u niego w oborze to jest syf, malaria i krowy osrane, tylko oczy się świecą.
I gdzie taki koń? Ich, ich, ich to rozćwiczyło, jak ja zacząłem konie hodować. I, i było tak, jadę na wystawę z końmi.
No widzę tutaj.
Znany jestem. Jest reklama, dzieci, jado, rozpoznawalność jest.
Nagrody dostajesz, nie?
Tak,
Cieszą się,
Za te konie.
tak.
satysfakcja.
Widzę tutaj z Hubertusa, tak? Z wyścigów.
Tak? To gdzieś tutaj wiszą, czy?
No, no, z tego.
Są tutaj.
To z, z tych, z,
Z Szepietowa, z wysta...
Wystaw.
W, w, w do...
Wystaw to jest.
no z wystaw, tak.
Tak.
Czy, no.
Wystawy rolnicze, tak. Centrum Doradztwa Rolniczego w Szepietowie, tak, tak, tak.
Szepietowa, no można, można. No.
Mhm.
I ich to, i ich to żera.
Mhm.
Od, o, dyplomy miałem z Dąbrowy za drugie miejsce wiceczempiona źrebiaka w Dąbrowie Białostockiej zdobyłem.
Mhm. Mhm.
Nagroda, komplet kluczy. Od y, starostwa nagroda.
Mhm.
A to wyścig.
Pieniężna, to, to.
Czy to nie?
Z drugą stroną tu jest napis.
Czy to jest? Czy to jest?
O tu, o.
Mhm. O, z tej strony, tak.
No.
Mhm.
Za co to?
Mogę?
No. I, i, za, i za to są nagrody.
Mhm.
I jestem słynny. A jeszcze jak zacząłem występować w tych rolnikach Podlasia. A czy oni, jeszcze mam jedno pytanie, czy oni powiedzieli, jak wychodzili na, na drogę do moich dzieci,
Znaczy, akurat było mówione, że z wrotkami, znaczy z łyżworolkami, że gdzieś tam córka jeździła.
że o pobiciu?
Tak.
Ale, ale jak pan Andrzej wysiądł i koło tego Krzyśka siądł i o tako o, czapkę zwalił,
Po złości.
daj te nagranie, puść. No to nie, nie, to to nie jest. A Krzysiek powiada tak, od pana czuć woń alkoholu, panie Andrzeju. Pomyślał i odpuścił. Mam dwóch świadków, którzy byli z tymi dziewczynami, szli, powychodzili na środek drogi wypierdalać, bo tu nasza droga, my tu rządzimy. A jak pobili? Powiedzieli mnie? Pobili mnie.
On, mu, on, on mówił, że ty go pobiłeś,
Tak.
Nie.
tylko że on ze szpitala wyszedł, bo nie chciał coś tam.
Na,
A niech by
Po
na, życze, na
leżał.
czterech dniach.
życzenie się wypisał.
Tak. Po czterech...
Że co?
Na życzenie się wypisał.
Tak.
On.
Po czterech dniach, po pobiciu przez ciebie, tak mówił, tak.
Tak.
I, te, i, te, i teraz patrzcie, po czterech dniach ze szpitala wypisał się, czy wierzycie w to, jak on zakłada nowe sprawy o fałszywe te, on by po czterech dniach się wypisał, żeby doktor trzymał, to on by leżał, tylko nie, nie było o co. On z tym Zbyszkiem starym, jak mnie dopadli, to żeby nie syn dziś mój, ten najstarszy, to może ja byłby dzisiaj już dureń całkiem. Bo i ona we trójkę nabili po głowie tylko. I to mnie od tyłu łapnął tak i dusił. A ja widzę, że mnie pcha, dusi, to ja tylko gębę otworzyłem i ścisnąłem jak najbliżej, żeby nie wziął pod gardło. To jemu moje, tak jak on cisnął, to moje zęby jemu w rękę się wbili, bo on chciał mnie tu przełamać i udusić. O, i po głowie tylko. Ten Zbysio, siedemdziesięciolatek, po głowie napierdzielał mnie. Po niczym innym. I Martusia. Po głowie bili. Żonkę stuknął traktorem.
Znaczy,
Czemu nie powiedział?
No tak.
tłumaczył, że się oparło o traktor.
Oparła się o traktor.
Że jakby chciał, to by przyjechał.
<laughs> No.
No nie, no, tego nie jesteśmy w stanie zweryfikować, tak?
Nie,
Znaczy ja widziałem akurat to nagranie, więc...
Tak?
nie, było, było nagranie, było wszystko.
A, jest nagranie. Ale traktor był na chodzie, silnik włączony
Bo to było w sądzie, tak.
Tak, tak.
i on się toczył, ten traktor?
Jechał.
Tak. On normalnie jechał.
Ale widać, że się toczył, tak? No bo było inaczej powiedziane.
Tak. No. Ale to oni, oni myślą, no ja, tak jak syn powiedział, oni to myślą majątkowo przejąć to. Bo, bo, bo to jest ta ziemia, co ja mam, tę ziemię.
Rafał, leci.
E, ta ziemia, co ja mam, to jest najdroższa ziemia na siedem wiosek. Bo jest dobra klasa, duże kawały i w dobrym położeniu. Że można tak, działeczki porobić, yy, poprzekształcać, działki porobić pod yy, ten, pod
Budowę.
Budownictwo?
budownictwo.
Mhm.
Dlaczego on się popchał do brata kupywać ziemię? Hektar czterdzieści trzy. Nikt nie wlazł, bo wszyscy ludzie mądrzy są. Wiedzą, że jemu pasuje, my nie leziem. A to co on, z czego? I on mówi, że on się boi? Żeby się bał, by tej ziemi nie kupywał. Niech on nie chce, on chce być wilkiem w owczej skórze. Że on ofiara i wilk raptem. Jak do, me, do, do tego w sądzie, czy gdzie, to on żonę wysyła teraz, że to żona. I, i ten Andrzejek się schycił. Już żony wysyłają, bo to dla kobietów to kobiety lepiej będą wierzyć. Fałsz obuda. Ale ja myślę, że tu przyjadą ludzie z Polski i zrobią porządek. Tak jak mówili niektórzy. Dziękuję.